Witam. I właśnie uruchomiłem Fluxboxa M X-a z mojej tej nowej karty, z tego pendrive'a. Jak widzimy, działa to na dwóch monitorach. Jeszcze się nie załadował, ale może zaraz się załaduje. O, już jest pulpit. To jest Fluxbox. Myszka chodzi. Okienka bardzo szybko działają. Jak widać, okna też się chowają. I dwa monitory generalnie działają z rozdzielczościami, mo-, mogą być jaja, ale zobaczymy jeszcze, to później się skonfiguruje i tak, i tak. Ale widać, ikonki są ok. Menedżer plików działa. Jest to Thunar, tak samo jak w X F C E. Ale zadziwia szybkość działania. Jeszcze zaraz sobie wrzucimy tutaj ikonki, ponieważ coś tutaj nam, e, ten ikonki nie działa. Albo go najpierw zainstalujemy i sprawdzimy, czy to się dobrze zachowuje. Na pewno chwytanie za róg ekranu, za róg okna działa lepiej i to już widzę. Od razu znacznie lepiej. I o to chodzi. To jeszcze nie wiem, do czego służy. <clears throat> Ustawienia. Ok, a gdzie mamy ustawienia panelu? No nie mamy. To go chyba zainstalujemy po prostu. Jak widzimy, bardzo fajny kursor tutaj nam się pokazuje podczas instalowania. Taki jak jest w Mate chyba. W tym środowisku graficznym Mate.
Bardzo mi się podoba ten instalator właśnie M X-owy, prosty, czytelny. Mamy tu fajnie opisane parametry. M X Linux jest wspierany przez osoby takie jak ty. Niektóre pomagają innym na forum pomocy technicznej H T T P S forum m x linux kropka org lub tłumaczą pliki pomocy na różne języki lub przekazują sugestie, pisząc dokument, piszą dokumentację lub pomagają w testowaniu nowego oprogramowania. Jak widzimy, jest siedemdziesiąt trzy procent gotowości nośnika do instalacji. I mamy nasz właśnie instalator. Pierwszy krok. M X Linux to niezależna dystrybucja Linuxa oparta na stabilnej wersji Debiana. M X Linux używa niektórych komponentów z MEPIS Linux, z MEPIS Linux, które są wydawane zgodnie z wolną licencją Apache. Niektóre komponenty MEPIS zostały zmodyfikowane dla M X Linux. Miłego korzystania z M X Linux. Dalej. Hmm, standardowa instalacja przy użyciu całego dysku? Albo dostosuj układ dysku. Tak, ale mi wykryło ten dysk. A jest też ten dysk, ok. A i wybieramy sobie dysk, super. Możemy go również zainstalować na pendrive'ie. No nie jestem pewien. Jest y, jakaś obsługa hibernacji. Instalator M X prowadzi teraz żądane działania. Te czynności nie mogą zostać cofnięte. Czy chcesz kontynuować? Tak. Dane wyjściowe narzędzia SmartMon. Dyski z partycjami wybranymi do instalacji przechodzą test monitora Smart. Smart T C L. Smart C T L. Ale testy wskazują, że w najbliższej przyszłości mają, będą miały mały współczynnik awaryjności wyższy niż przeciętny. Jeżeli nie jesteś pewien, zamknij instalator i uruchom G Smart Control. Czy chcesz kontynuować? Tak. Formatowanie. Nazwa komputera. Co jest właśnie fajne, że my podczas wpisywania naszych danych mamy możliwość podglądu tutaj e, procesu instalacji i tu się normalnie to odbywa. I to fajnie, bo to płynnie chodzi, nic się nie zacina. Nam system, nam okna działają, a tu proces zwyczajnie leci. E, strefę czasową ustawiamy. Lecimy dalej. Domyślne konto użytkownika.
Aha, hasło root. Aha, i wtedy co, nie musimy robić? O, automatyczne logowanie. No i wpisałem w pola. Dalej. Nie podałeś hasła. Tak. Podstawowe informacje. No i czekamy. I kopiowanie nowego systemu. osiemdziesiąt procent. Instalowanie grub. I ponownie sobie uruchamiamy. Zobaczmy. To chyba będzie to, bo jest troszeczkę inne. Coś nie do końca poszło ok, bo kursor nam mruga, a wyszła nam podczas in-, e, pod koniec instalatora informacja, e, failed, e, initramfs, więc tu trzeba będzie coś sobie naprawić. Niemniej udało mi się wejść w taki tryb, e, wiersza poleceń i wpisałem, e, dane logowania i zobaczymy, może uda się uruchomić interfejs. Jak widzimy, coś tutaj wyskoczyło. Tutaj chyba na tą chwilę będę musiał zrezygnować z tej dystrybucji, ponieważ jak widzimy, pasek tu na środku się pojawił i, e, nie jest łatwo to zmienić. Dałem to na górę, nie chcąc dać tego na górę, ale niestety jest coś nie tak z tym środowiskiem. O, jeszcze do tego mi teraz wyszło. Nie jest to jeszcze dorobione, gotowe do użytku. Środowisko dla użytkowników, tylko to jest męka. To znaczy fajnie szybko chodzi. O, i teraz nam pasek pojawił się na dole. Halo, jak widzimy po pierwszym uruchomieniu, taki mamy ekran. Nie wiem, jakoś on się samemu nastawił z powrotem. <clears throat> Tutaj mamy jakieś dwa jakby uruchomione okna, które nam nic nie dają. E, tyle dobrze, że się przesu-, przeniósł pasek na dole jest. Mamy dostęp do wszystkich programów, które nie możemy przewijać listy, tylko możemy scrollować, e, myszką, e, rolką myszy.
No, nie mamy nawet ulubionych. Mamy tylko albo możliwość wyświetlenia kategorii i wejście w losowe tutaj program, albo przewijanie, albo wpisanie u góry. Nie ma czegoś takiego jak ulubione. Ale chyba jest możliwość przypisania do doku, tylko że nie ma takich łatwych ustawień doku jak w X F C E, co jest na niekorzyść, niestety. Niestety tego środowiska również nie znam jeszcze zbyt dobrze i nie mogę nic więcej o nim powiedzieć. <clears throat> Tutaj zmieniałem motyw tego paska u dołu i przez to on mi się przestawiał. Wyżej był. O, tu na szczęście teraz się nie powiększył, nie, po-, nie przeniósł do góry. I lepiej te okna teraz działają. Więc ten traditional jest niestety skopany. Zobaczmy jeszcze jeden. Aha, to jest vertical. Nie chcemy vertical. Ten jest u góry. Zobaczmy komfort. Mhm. Na basic. O, ciekawe. Mamy nawet temperaturę. Mamy z powrotem nasz menadżer. O dziwo, ze zmianą motywu naszego paska zmienia również się nam tapeta. Czy też wręcz znika całkowicie. O, tu mamy dosyć fajny pasek. A, czyli to jest niby terminal. No, ale gdzie jest tapeta? Ok, wpadłem już na to, jak zmienić tapetę.
I zobaczmy, czy to coś zadziała. No jest. <laughs> Nie do końca tak, jak powinno. No, teraz już troszeczkę lepiej. No fajnie. Apply. Tak. Aha, czyli to jest to takie środowisko, w którym nie mamy pola zaznaczania. Akurat ja nie jestem zbyt przekonany do końca do takich, ale to już nie znaczy. To już nie o to chodzi. To jest videos. Dlaczego mnie to przenosi do przeglądarki? No, to jest YouTube. Ok. To. Aha, tu mamy to. M X Package Installer. Nasz ulubiony, z którego już dwa programy zainstalowałem. A, i w końcu nasz Conky zaczął działać. Conky, to jeszcze raz. Wygląd Conky. Ok, mamy nasz Conky. No to się pobawimy. Trzeba odszukać teraz te nasze. Chyba będzie to. Nie. To. Tak, dodamy sobie tutaj. I widzimy, ile zużywa naszej pamięci.
Okay. Po zainstalowaniu nasz system zajmuje osiem przecinek dwadzieścia osiem gigabajta. Czy tutaj kernel mamy widoczny? Pamięć mamy widoczną, mamy uruchomioną przeglądarkę. Mamy tutaj filmy dotyczące M X Fluxboxa w wolnym czasie wszędzie. Ale zobaczmy, jak zamkniemy Firefoxa. O ile spadnie nasze zużycie pamięci. No, spadło do poziomu jednego gigabajta, więc ogólnie też środowisko jest dosyć lekkie, szybkie, ale i kapryśne, i mające swoje dziwne zachowania. Widzimy, próbuję okna przesuwać, no nie da się to normalnie robić. To jest specyficzne środowisko. Zmniejszać rozmiar okna można jedynie łapiąc za tą krawędź, którą łatwiej złapać, ale nie można złapać góry, boku, drugiego boku, dołu. Tylko te niebieskie, jak widzimy, oznaczone <clears throat> krawędzie dolne okna. <clears throat> Szybka informacja o systemie. No jest jakaś informacja. Okay, zamknij. Zamknij. Hmm. No jeden giga jest pobierany. Te środowisko, no jak widzimy, glitchuje nam. Nie jest to jeszcze takie świetne. A ten pasek na dole. No właśnie, tu mamy dwudziestą drugą, a tu mamy dziesiątą. No i jak widać, mamy tyle aktualizacji. Terminal wchodzi.
Biedny terminal. A, tu mamy normalny. Jest wykrycie naszej karty graficznej, zużycie pamięci RAM, ilość pakietów. No i niestety, kochani, jak widzimy, ten system nie nadaje się do niczego. E, póki co, na pierwszy, na pierwsze uruchomienie. E, chociaż powłoka wydaje się ciekawa. Możemy sobie przesuwać ikony co do piksela, co jest bardzo miłe z ich strony. Ale nasz Conky, o, znika, sam się przestawia. No, kto to widział? No, coś takiego, żeby się samoistnie działo. Nasz system się sam też nie uruchamia. Musimy wejść w ręczny tryb konsoli skrótem klawiszowym Alt F jeden, wpisanie swojego loginu i wpisanie komendy start X, żeby nam się uruchomiła powłoka graficzna. No kto, nowy użytkownik, poradzi sobie z takimi? Ponadto e, nasz pasek też e, jest, ale ten boczny znikł. E, nasz drugi ekran nie jest automatycznie ustawiany na naszą rozdzielczość natywną, co mogę Arandrem Wam udowodnić, który jest tu standardowo zainstalowany. O, proszę. Ten mniejszy tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem jest taki sam jak H D M I. Telewizor trzydziestodwucalowy, która ma natywną obsługę tego, ale nie przestawię, bo mi ramki ekranu rozszerzy po, poza zakres widzenia monitora i musiałbym to ręcznie edytować, a mi się nie chce w tej powłoce tego robić, gdyż ona i tak się rozsypuje i powoduje mm, defekty samej obsługi i nawet nie mamy pola zaznaczenia ikon.
No trochę e, powłoka nie dla mnie. Prawoklik e, na różne elementy losowe, kontekstowe. Nie daje nam menu kontekstowego, tylko nam daje menu ogólne i tu w tym ogólnym menu musisz parametryzować cały system i ustawienia wszystkich jego elementów. Dlatego niektóre z ustawień właśnie giną, uciekają, doki znikają, same się elementy przestawiają. Pomimo tego, że jest to tu potencjał tego środowiska, ale nie ma stabilności, a nie ma funkcjonalności. No. To nie ma o czym mówić. Ja tego środowiska nawet nie będę używał, przynajmniej na razie, bo, no bo nie da się tego używać. To, że tam parę narzędzi odpalę, to nie znaczy, że system jest sprawny. Gdy ja muszę za każdym razem wpisywać start X, muszę przestawiać ikonki i muszę przekopywać się przez stos ustawień, żeby cokolwiek prostego zmienić. Pokaż, ukryj, ukryj ikonki, <clears throat> usuń dok, przełącz, kto w ogóle to tak nazwał? Poza polem widzenia. O co tu, o, i co to mieli na myśli? No, pokaż, ukryj ikonki. No i co? Poza polem widzenia pokaż, ukryj ikonki. No i trzeba, o co tu chodzi? No i zaś się przestawiło. No to jak? I kto to wymyślił? Kto to zrobił, żeby nam ikonki się nie zachowywał? To jest to. Tylko, czy tu są jakieś ustawienia? No i co? No i jest ten jeden, ale gdzie jest nasza godzina? O to się nie obawiajcie, bo to się automatycznie aktualizuje. O, widzicie? Po paru sekundach dopiero. No taki dziwaczny system. No tylko tyle, że troszeczkę mniej pobiera od X F C E i troszeczkę szybciej się uruchamia od X F C E. Home M X jest nasz ten, nasz M X X F C E na innym dysku twardym. Też powinno być to lepiej opisywane w Linuxie. Dlaczego nie dajecie przedrostków S D A i tak dalej, o S D A dwa. Pierwszy rzut oka, ja tutaj nie wiem, o co chodzi. No. Także taki system bez zaznaczania. No, są jakieś opcje. No dobrze, no, chociaż tyle żeście zrobili, że żeście opcje zrobili. <clears throat> A poza tym, no same po prostu do poprawy. Wszystko do poprawy. <clears throat> No nie, no niestety, no nie da rady. Pozdrawiam.